Bóg dzisiaj pokazuje nam historię Jeremiasza, który mimo że został namaszczony prorokiem, służył Bogu całe życie, doznawał niesamowitych cierpień ze względu na ludzi, do których był posłany. Mimo że Słowo Boże było dla niego czymś niesamowicie ważnym, było słodkie jak miód, jednak odrzucenie przez otaczających ludzi było dla niego nie do zniesienia. Wolał być nigdy nie wybrany. Wołał, że nie chciałby się nigdy urodzić. Bóg wzywa go w tej sytuacji do nawrócenia. Może wydawać się to dziwne. Czemu taka postać, która poświęciła wszystko na służbę Boga, ma się jeszcze nawrócić? Bogu chodzi o nawrócenie serca, by jeszcze bardziej przylgnął do Niego, by uwierzył w to, że może być szczęśliwy, że relacja z Bogiem w zupełności wystarczy, jeżeli relacje z ludźmi nie są w stanie zaistnieć. My też możemy być odrzucani przez nasze środowiska ze względu na wiarę. Bóg obiecuje, że jeżeli będziemy trwali w Nim, że jeżeli będziemy głosić Jego Słowo, to nic nas nie pokona, że to On będzie naszą radością i szczęściem. Nie bójmy się głosić dobrej nowiny.
Królestwo Niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. To oczywiście zachęta do tego, aby każdy z nas odkrył Królestwo Niebieskie jako skarb, który chcemy zdobyć, dlatego wszystko, bo jesteśmy gotowi poświęcić, aby to ten skarb zdobyć. Ale też wiemy, że kiedy Pan Jezus opowiada różne przypowieści, bardzo często głównym aktorem tych przypowieści jest Jego Ojciec. I może w miejsce, w roli tego odkrywającego skarb warto wstawić Ojca Niebieskiego. Kiedy tak zrobimy, to w roli skarbu będziemy musieli wstawić siebie.
To Bóg jest zachwycony skarbem, który odkrył, czyli mną. Jest gotowy sprzedać wszystko, co ma. Oddał wszystko, co ma. Oddał swoje życie za mnie, abym ja mógł żyć. Może w tym jest trochę pychy, ale ta pycha jest dobra. Spróbuję odkryć, że jestem skarbem dla Boga i będę robił wszystko, aby, abym tym skarbem rzeczywiście się stawał.
Ten chlebak powstał dzięki hojności naszych patronów.